Dzień dobry drodzy widzowie. Zapraszamy do kolejnego odcinka na kanale Novum Ortopedia. Kanale, w którym w prosty sposób mówimy o nowoczesnym leczeniu schorzeń narządu ruchu. Witają Państwa i Marcin Ferenc.
Piotr Kominiak.
W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, czy warto leczyć operacyjnie pacjentów po pierwszym zwichnięciu stawu barkowego. Powiedz proszę na początek, co to jest zwichnięcie stawu barkowego oraz co może się w czasie takiego urazu wydarzyć, uszkodzić.
Zwichnięcie stawu barkowego to sytuacja, w której dochodzi do przemieszczenia się głowy kości ramiennej poza staw. Jakbyśmy tak sobie schematycznie popatrzyli na staw ramienny, to głowa kości ramiennej ucieka w ten sposób. I w wyniku tego urazu najczęściej dochodzi do uszkodzenia obrąbka stawu barkowego, czyli struktury, która odpowiada w dużym stopniu za stabilizację stawu.
Do tej pory, z tego co raczej wszyscy pacjenci zdają sobie sprawę, leczeniem z wyboru po pierwszym zwichnięciu było leczenie zachowawcze, czyli taki zwichnięty bark należało nastawić, zakłada się temblak i wysyła pacjenta na rehabilitację. Czy coś się w tym względzie zmieniło?
Tak, zmieniło się i to dużo. Dlaczego? Dlatego, że badania wykazały, że jest pewna grupa pacjentów, u której po pierwszorazowym zwichnięciu dochodzi do takich uszkodzeń w stawie barkowym, że ryzyko nawrotu, czyli kolejnego zwichnięcia, jest między 70 a 90%. Są to pacjenci w wieku plus minus 20 lat. I co trzeba podkreślić, do kolejnego zwichnięcia dochodzi często już nie w wyniku dużego urazu, ale w wyniku czasami nieprawidłowo ułożonej kończyny. A dlaczego to jest takie ważne, albo dlaczego to jest takie niebezpieczne? Ponieważ kolejne zwichnięcie to są kolejne urazy stawu barkowego. Często już dochodzi do, nawet przy drugim zwichnięciu u młodych ludzi potrafi dojść do uszkodzenia struktury kostnej i to wszystko prowadzi do powstania niestabilności stawu barkowego.
70-90% pacjentów to rzeczywiście bardzo dużo. Jak w takim razie powinniśmy leczyć pacjentów po tego rodzaju urazie i co możemy zrobić, żeby zapobiec powstaniu niestabilności stawu barkowego?
Przede wszystkim powinniśmy rozszerzyć diagnostykę. Standardowym postępowaniem po zwichnięciu stawu barkowego jest wykonanie zdjęcia rentgenowskiego przed i po nastawieniu. U takich pacjentów, u tych pacjentów z grupy ryzyka powinniśmy wykonać rezonans magnetyczny, bo jest to jedyne badanie, które nam pokaże, czy doszło do uszkodzenia obrąbka, a u pacjentów po zwichnięciu najczęściej dochodzi do uszkodzenia przednio-dolnej części obrąbka stawu barkowego.
A czy coś jeszcze może się uszkodzić po tego rodzaju urazie?
Jak najbardziej. Szczególnie u pacjentów z grupy ryzyka mogą się uszkodzić inne części obrąbka, czyli może się uszkodzić nie tylko przednio-dolny obrąbek, ale górny, tylny obrąbek. Oprócz tego może dojść do uszkodzeń kostnych, czy to przednio-dolnej części panewki, czy głowy kości ramiennej. I są to uszkodzenia, które będą widoczne tylko i wyłącznie w rezonansie magnetycznym.
Ok, czyli wróćmy do pytania, jak powinniśmy leczyć młodych, aktywnych pacjentów po pierwszym zwichnięciu stawu barkowego.
Takich pacjentów powinniśmy leczyć operacyjnie. Wykonujemy artroskopię stawu barkowego i w czasie zabiegu stabilizujemy uszkodzone struktury. Najczęściej po pierwszorazowym zwichnięciu jest to tylko obrąbek. I niedawno operowałem takiego pacjenta, lat 19, po upadku na rowerze i po pierwszorazowym zwichnięciu. Był to pacjent, u którego doszło do uszkodzenia zarówno przedniego, górnego, jak i tylnego obrąbka. Część tego obrąbka była tak przemieszczona do stawu, że interponowała pomiędzy głowę kości ramiennej a panewkę i nie miała szans się wygoić po leczeniu zachowawczym. I to, co chciałem podkreślić, że artroskopowa stabilizacja obrąbka to nie jest tylko naprawa uszkodzonych struktur, ale dzięki tej operacji tak naprawdę zapobiegamy rozwinięciu się niestabilności stawu barkowego.
Kolejny raz wspominasz o niestabilności stawu barkowego. Czy to jest rzeczywiście tak duży problem?
Tak, to jest duży problem, dlatego że niestabilność stawu barkowego jest następstwem uszkodzenia kilku struktur w stawie barkowym. Najczęściej jest to uszkodzenie obrąbka połączone z uszkodzeniem części kostnych. Jeżeli mamy uszkodzenia części kostnych, to przy operacji leczenia niestabilności musimy te części kostne naprawić, zrekonstruować. Nie będziemy tu wchodzić w szczegóły, jak to leczymy. Natomiast rekonstrukcja kostna w obrębie stawu barkowego daje dość dobre efekty, ale nie jest rekonstrukcją anatomiczną, czyli troszeczkę zmieniamy budowę stawu barkowego.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Wynika z niej, że rzeczywiście młodych, aktywnych pacjentów po pierwszym zwichnięciu stawu barkowego warto leczyć operacyjnie.
Dokładnie tak. I przede wszystkim to, co chciałbym podkreślić, to przed podjęciem operacji powinniśmy wykonać rezonans magnetyczny, w którym potwierdzimy, co jest uszkodzone. W czasie zabiegu najczęściej stabilizujemy uszkodzony obrąbek i celem operacji jest nie tylko naprawa tych uszkodzonych struktur, ale jakby prewencja, zapobiegnięcie powstaniu niestabilności stawu barkowego.
Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do kolejnego odcinka na naszym kanale Novum Ortopedia.
Dziękujemy bardzo.